Cześć, byki. Siema wam w kolejnym filmie. Dzisiaj przestawiamy bydło na stanowiskach. Z tamtej strony trzy sztuki idą na tą i z tamtego pomieszczenia tutaj będą przerzucone te dwie, co zostały. Jednego murzyna nie ma, został sprzedany, bo miał problemy ze stawami. No i weterynarz go leczył, leczył i w końcu stwierdził, że mu nie przejdzie, trzeba sprzedać. Także został sprzedany, zostały te trzy. Tamten był ten misio najfajniejszy. No i musiał zostać sprzedany. A tamte już są za duże, więc trzeba je przerzucić tutaj na te większe stanowiska. Zostaw. Nie dotykaj. Ja już? Zaczepny on jest bardzo. No ten zresztą też. No chodź. Ale ty masz ładne rogi. Cudowne. Rzucę ci. Łapiesz?
Gdzie tu?
O. A. O kurde. Nie, dobra, puściło. Czekaj, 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 czekaj. Bo się zahaczysz. No. Co tu się za... Gdzie ta linka przeszła? Się zakręciła w to. W koło łańcucha. Wsteczny. Nazad. No. Wypychamy cię. No. No, tam. A, tam pysku. Trzymaj to. Coś ty taka.
Daj. Kurde, krótsze było wziąć.
Tonia! Tam masz ładne przejście.
<laughs> Co ty świrujesz? Chodź tu. Oszołomko jedna. No. No. No i za daleko pójdziesz. No głupia, no.
To była dobra, czy?
No trochę jakbyś miała tamtą dłuższą.
Długie na dół?
No.
Ładnie. O ty pier. Liczyło cię?
Kobito, co ty robisz?
Ale ma długą.
Rudy.
To się dobrze trzyma to. To się dobrze trzyma.
Chodź, Mumek. Zrobimy tak. O. Tu jest ogniwko skręcane. Czekaj, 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 czekaj. Oddaj to.
Dziękuję tam, chodź tu.
No tak, to raczej nie utrzymasz. Nawet jeżeli byś chciała. Bubek! Kurde, jeszcze się zabije na słomie.
Chodź, chodź, chodź.
O.
Chodź, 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 tu chodź.
Idziesz?
A obróbkę dałeś?
A nie, trzymasz?
Na dół z tej strony. O.
Nie przekręciło się? Nie. Dobra, powinno być dobrze. Trzymaj, trzymaj naciąg, żeby tego nie po gównach nie leciało. HF, kurde, u ciebie to jest prosta sprawa. Dawaj rogi, chodź. Chodź, głupku. Cudownie. No, tylko nie w rękę. Kurde. Te łańcuchy z tymi... Stój. Ha, nie. No, hop. H, H, nie tam. HF. HF. Padaj. No, idź, idź, nie bój się.
Jeszcze kawałek masz. Jest.
Poszedł z tymi rogami. Weź śrubkę. Kur.
A pokręcony jest łańcuch też. Jest pokręcony. Stój, stój, nie na oczy.
No, śrubki nie przełożyłeś.
Nie na oczy.
No gdzie ty to masz? HF, proszę cię.
Łańcuch jest też pokręcony. W lewo, w lewo.
Tak.
I się puściła. Uważaj, bo ma rogi.
Takie? Takie. Jak na razie masz takie. Nie za luźno, nie za ciasno. W sam raz. Najwyżej jakby co pisze reklamację. Rozpatrzymy w terminie 14 dni. Ta idzie przedostatnia, a tamta idzie ostatnia. Jesteś mniejsza, jesteś chudsza.
Co ty tutaj masz? Ała, kurde. Żeby palca nie wsadzić. Bo nie byłoby to dobre. No i do oczka ci weszło. Tylko nie szalej. Nie, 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 nie z tamtej. Nie z tamtej. Tu z tej. Nie, nie, nie za daleko.
Cicho to masz. Dobra, wykręcisz się.
Wykręcisz się.
A tu było to zakręcane.
Tu masz. Stój, stój.
Dunia, czekaj.
Trzymaj to.
No bo ona się nie może tego.
<laughs> No zaraz, przyczep. To się wywinie. Nadepchnę ją. O.
No.
Patrz, chodź. Na śrubkę to. Patrz, pokażę ci. To na śrubkę. To na to. Za uszy. Tylko to trzeba dociągnąć. O, to dociągnąć. No i cud. Tam mamy pełny skład. A tu mam. Kogo tutaj do kompletu? Jogiego? Nie. Bubu czy Krzyś?
Będzie bubu. Co ci bubu przeszkadza? Niech to chodzi.
Czyli Krzyś. Chodź. Pięknisio, chodź. Czyli Krzysiu tu przyjdzie na pierwsze stanowisko?
No mały.
Da radę, odnajdzie się w tym dorosłym towarzystwie. Chodź, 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 chodź. No, na oczko ci weszło. Tu chodź. Chodź, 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 chodź.
To też większe?
No, jakbyś miała? Nie koleguj się z tym płotem. Ten płot ma ocaleć, wiesz o tym? Chodź. No chodź. No chodź, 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 jeszcze, jeszcze. O, dobrze. Brzuch mu ma. No już chwila, cię puszczamy.
Tam twoja bluza chyba wisi.
<gasps> Mój polar! Kurde. Ta, polar! Ręczniki! Co tu jeszcze jest? Wszystko jest do zmoknięcia. Kurde. Po kolei. Zapomniałem tego wczoraj sprzątnąć. Pilniki. Suwmiarka. Masakra. A, pada, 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 pada. Co jeszcze? Młotek można pod to. To pod to. To potrzebne, to potrzebne. To. Koło zostaje i też brudne te. Co to za rozebranie jest? Jogi. Idziemy po jogusia. Ty nie możesz mieć po lewej poidła. Ty musisz mieć na prawej stronie poidło. Ale ty masz rogi, to idziemy z tobą pierwszym.
Tamten też ma rogi.
No. Jogi? Masz rogi? I joguś ma różki. To jest długi. Ten krótki pójdzie za mordę. Chodź tu. O. Na krótko. Tego wokół ręki.
Tak, bo nogi. Idziemy. Chodź, idziemy.
Chodź, kolego.
Idziemy. Tu chodź. Tylko się tam nie wy...
No. No, chodź.
Idziemy.
Powoli. Nie szalejemy.
Idziemy.
Chodź. Uważaj, taczka. Ona jeszcze jest cała, nie rozwal jej. Proszę cię.
Zostaw taczkę, no. Byku, bądź poważny. O. Omiń taczkę, omiń taczkę. No chodź.
No.
No chodź. No chodź, chodź. Chodź, idziemy. Idziemy, no chodź. No, ściany nie niszcz, chodź.
Czekaj, puść go, niech się oswoi.
Się oswoi, jak się oswoi, to tam będziemy lecieć za nim. <laughs> Zawsze jest problem, żeby tu wyjść, a jak później wyjdą... O, właśnie. Ostrożnie. No chodź, chodź, chodź. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. O, zobacz. Ty miałeś poidło pod lewą. Czyli... Nie w płot! Tu chodź. Elegancko. Nie, tu, tu, obok. Nie dostaniesz miejscówki koło mumy. Będziesz musiał się zadowolić miejscówką między Jogusiem a Krzysiem. Zobaczymy, jak ci będzie. O, styknie. Pełny skład będzie. Bunia, coś ty tam mała wyglądasz, wiesz? Kobito? Jak na swoje lata. Bierz, zagryź, zagryź, zagryź. Wszystkie pozagryzaj. Nie miej litości. Tutaj przychodzą, podglądają. Muszę bramę na chwilę przymknąć, bo mi uciekną. Głupie. Już zwęszyły. Już zainteresowanie się zrobiło.
Po kopytach, po kopytach, po kopytach ją, po kopytach. Dobry pies. On się rzeźnik powinien nazywać.
Ważniak pomógł.
Jak u słomka. <laughs> Dziewczyny wiążemy?
No już przyszło.
Nie, no dziewczyny to może na wybieg pójdą, nie?
No tam do obory.
No. A komczuszku, ty się krowami nie zajmuj. Za młody jeszcze jesteś.
Bo ci spadło.
Chodź.
I tu dostaniesz jeszcze.
Czekaj, bo nie mogę tego. Jeszcze raz. Dobra. No chodź. Teraz możesz. No i nie to. Stój.
Co ty robisz?
Będzie źle. Daj mi to. Idź sobie, Ruda. Jogu.
Dawaj, jogu.
Nie. Nie dzicz. On jak ruszy, to jak torpeda.
<laughs> Ważnia.
Co tam? Przyjaźń międzygatunkowa? No uważaj. Żeby cię ten nowy kolega nie sponiewierał. O! O kurde. Bramę otwieraj. A cię minął. Dobrze, że go trochę przytrzymała, tylko się tak odsłoniła. Z jednej muśnięcie, z drugiej muśnięcie. Swoją żywicielkę chciałeś? Na rogi? No chodź. On ze 300 ma jak nic, nie?
No chyba wiem.
400 nie.
No chodź. A ja 92 i potrafiłem go przytrzymać. Chodź. Ciężko, bo ciężko. Chodź.
No, to pobryka trochę, bo jest pastwiska.
A, ty z pastwiska jesteś. Ci się przypomniały dawne czasy.
No. Chodź. No i nie w tą.
<laughs> Mućka! Ty głupia! Widzisz? O, <laughs> się przeraził, że inny byk od tyłu go zaszedł i od razu jak ruszył. <laughs> Chodź, chodź, chodź. No zobacz. Same tyłki tej samej rasy, no. Nowi koledzy, nowe koleżanki. No chodź, chodź, chodź.
No, nie, tak. Nie tam. Proszę. Nie tu.
Tak, czekaj, przejdzie tu.
Jeszcze kawał.
Chodź, przeciśnij się tu. Tylko tu, o. No, no chodź, chodź, chodź.
Jeszcze druga nóżka, jedna nóżka, druga nóżka, no tak. No.
Ty, za daleko. Czekaj. Przepchnąć go tu. Poszedł. Ta, chodź tu. Tylko traf, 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 traf. Miejsce docelowe. I jesteś. No dobra. Tak jak teraz. Krzysiu! Poszedł sobie gdzieś Krzyś.
Rogi masz, ale małe. To był twój ostatni dzień wolności, wiesz? Teraz trzeba iść na łańcuch, bo tutaj u dziewczyn to ty za dużo żebrasz. Krzysztof! Ty naprawdę jesteś niesforne ciele. Chodź, czekaj. Na śrubkę mu. Spójrz to. Kurde. Dobra. On mały.
No mam.
Co tam takie ciele? Z większymi sobie radzi. Ten to jedną ręką. Serio. Tylko ty z luzu jesteś. Gorzej. <laughs> No chodź. Chodź, nie bój się. No chodź. Chodź, Krzysztof. No chodź tu. Chodź. Chodź, nie wstydź się. Chodź. No, duży to ty też nie jesteś. No, połowę? Mniejszy?
Na wysokość to będzie zaraz taki sam.
Widzisz, Krzysiu? Musisz tutaj więcej jeść w tym towarzystwie. Trzymaj to.
O, ciężka sprawa.
A no, co zrobisz? No, no. Do przodu. Do przodu. No i tu stój. No i dobra. Wszystkie sztuki poprzestawiane. Tutaj już wszystkie stanowiska zajęte. A, jak wariują. Trzeba im jedzenia wrzucić.
No za godzinę 20 pora oprzętu. To mogą już w sumie dostać. No, a w tym filmie to wszystko. Więc jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć.